Największym i najważniejszym duchowym zmysłem jest miłość. To fundament życia i istnienia wszystkiego. Czy zastanawiamy się, czym jest miłość? Ktoś powie uczuciem tęsknoty za kimś. Nie, to uczucie tęsknoty, a nie miłość. Ktoś inny powie pragnieniem szczęścia. Nie, to pragnienie szczęścia, a nie miłość. A może jest chęcią dotykania, tulenia, czułości. Nie, to nadal nie jest miłość, tylko pragnienie fizycznego zbliżenia. A więc czym może być miłość? Nie można jej zobaczyć, dotknąć, powąchać, ani w inny fizyczny sposób zbadać. A może jest sumą tego wszystkiego, czyli pragnieniem szczęścia doskonałego, zbliżenia fizycznego, tęsknotą za byciem razem. W wielu źródłach miłość opisywana jest na różne sposoby. Według niektórych można ją podzielić na trzy fazy. Pierwsza to amor sponsalis, miłość oblubieńcza, czyli ta pierwsza faza zauroczenia, chęci poznania, pragnienie nawiązania relacji. To właśnie faza, jak niektórzy mówią, chemii i motyli w brzuchu. Druga faza to amor benevolentia, miłość poznawcza. Tu pojawia się już tęsknota, chęć zbliżenia, tulenia i czułości. Powstaje w zalążku uczucie zaufania i zachwyt osobowością. Faza trzecia. Amor complacentiae, miłość komplementarna. Dojrzała. Powstaje pragnienie bycia razem na zawsze, pragnienie ofiarowania siebie. Ja siebie dla ciebie. Twoje szczęście staje się moim szczęściem i pragnieniem. Ta faza sumuje wszystkie poprzednie, uspokajając emocje i wprowadzając spokój wewnętrzny, poczucie spełnienia i jedności. Istnieje jednak jeszcze inna faza, a raczej rodzaj miłości. Agape. Jest to miłość bezwarunkowa Boga do wszelkiego stworzenia, a szczególnie do wszystkich ludzi. Również człowiek może tak kochać. W każdym stworzeniu widzi wówczas arcydzieło Stwórcy, a w każdym człowieku ukochane jego dziecko. Jest to mistrzowski rodzaj miłości i najwyższy szczyt, który prawdziwie znany jest tylko Bogu.
Człowiek z natury nieufny nie jest w stanie tak patrzeć na wszystkich ludzi, a zwłaszcza na swoich wrogów lub wrogo nastawionych. Kochać bliźnich to nic nadzwyczajnego, ale kochać wrogów to już coś niewyobrażalnego, a co dopiero oddanie za nich życia. To prawdziwy szczyt w miłości i prawdziwy obraz tego, co niewyobrażalne dla nas, słabych istot. Czy zatem miłość każdego bliźniego jest możliwa? Jest możliwa, jednak aby to osiągnąć, potrzebna jest głęboka przemiana duchowa. Poznanie świata duchowego i natury Boga. On sam nam to objawił w męczeńskiej śmierci na krzyżu. Był torturowany, poniżany i zabity przez własne stworzenia, dzieci. Czy może być coś gorszego? Kluczem do takiej miłości może być świadomość, że każde Boże stworzenie z natury jest dobre, a szczególnie człowiek, gdyż został stworzony na obraz i podobieństwo Boże. To wolna wola i wolność, jaką obdarzył Stwórca człowieka, daje mu swobodę czynienia również zła i krzywdzenia stworzeń i świata. Co też w swojej nieświadomości człowiek na tak dużą skalę czyni. Natomiast świadomość, że każdy bliźni z natury jest dobry, a zło, które czyni, to rodzaj choroby, a raczej efekt działania złego ducha, którego dopuścił do swojej duszy. Ta świadomość umożliwia spojrzenie z serdecznością i miłością, a nawet ofiarowanie siebie za bliźniego. To jednak prawdziwe mistrzostwo w miłości, które osiągają tylko nieliczni. Takie właśnie mistrzostwo w miłowaniu pokazał nam Jezus Chrystus. Umarł w męczarniach, aby uwolnić nas z niewoli grzechu i otworzyć niebo. Chodził po tym świecie i opowiadał o prawdziwym szczęściu. Pokazał nam, co to jest prawdziwe dobro i zło. Dotykał, uzdrawiał, wskrzeszał z martwych i uwalniał od złych duchów, a na końcu swojej wędrówki dobrowolnie oddał swoje życie w niewyobrażalnych męczarniach na odkupienie naszych win. To jest właśnie obraz prawdziwej, bezwarunkowej, niewyobrażalnej fizycznie miłości. Czy jesteśmy w stanie też tak kochać? Oddać życie z miłości za bliskich, może za obcych, a nawet wrogich ludzi. To właśnie miłość jest odpowiedzią na wszystkie trudne pytania tego świata. Jeśli szukasz odpowiedzi na coś, czego nie rozumiesz, kluczem jest miłość. Prawdziwa miłość, bez której nie istniałby świat.
Bez miłości wszyscy wszystkich by krzywdzili i zabijali, a ziemia byłaby piekłem. I tak się dzieje poniekąd w obecnym świecie. A co jest skutkiem odchodzenia od miłości w kierunku egoizmu? Dlatego to właśnie miłość jest najważniejszym duchowym zmysłem, bez którego nie będziemy istnieć ani teraz, ani nigdy. Wszystkie inne wewnętrzne zmysły są zatem pochodną miłości, ściśle z nią związaną. W kolejnych odcinkach będziemy zgłębiać ich tajniki dla zrozumienia sensu wewnętrznego i duchowego wymiaru naszego istnienia. Zapraszam do pierwszej kontemplacji. Na początku jednak kilka słów wyjaśniających, czym jest kontemplacja. Aby zacząć prawidłową kontemplację, czyli ucztę ducha w relacji z Bogiem, Stwórcą, Najświętszym z Najświętszych i Jego miłością, należy najpierw odpowiednio przygotować ciało. Do tego trzeba znaleźć wygodną pozycję siedzącą lub półleżącą oraz stworzyć odpowiedni nastrój. Najlepiej w pustym pomieszczeniu z nastrojowym oświetleniem, w ciszy lub odpowiednią uspokajającą muzyką według własnych upodobań. Kontemplacja to rodzaj modlitwy, która może mieć różne formy. Pierwszy rodzaj modlitwy to tak zwana modlitwa tradycyjna. Forma ta, którą znamy od dzieciństwa, czyli ja mówię swoje lub wyuczone słowa, a Bóg słucha. Druga forma to adoracja przed Najświętszym Sakramentem, czyli Bóg mówi przez mój wewnętrzny głos, a ja słucham. Trzecia i najważniejsza to oczywiście czynny udział w Eucharystii. Czwarta forma to oczywiście udział w koncertach i innych spotkaniach. To forma biernej, ale równie ważnej modlitwy. I wreszcie piąta forma to właśnie kontemplacja. Są oczywiście różne szkoły modlitwy, kontemplacji i medytacji. I można je poznać z różnych źródeł, jak książki, kursy czy filmy. Medytacja jest podobna, ale polega na analizie konkretnego tekstu i medytowania nad jego znaczeniem. Każdy sam powinien dobrać odpowiednią formę do siebie i do sytuacji życiowej, w jakiej się znajduje. A najlepiej przejść i poznać po kolei wszystkie opcje. Jest to oczywiście pewien trening duchowy i osiąga się tu stopniowo coraz wyższe stopnie wtajemniczenia. Na początku jest walka z rozproszeniami i innymi fizycznymi ułomnościami.
Forma kontemplacji, którą preferuję, ma oczywiście różne stopnie wtajemniczenia. Najprostsza i zalecana na początku dla każdego początkującego odkrywcy świata duchowego to kontemplacja indywidualna w warunkach opisanych wcześniej. Po stworzeniu odpowiedniego klimatu i nastroju w wygodnej pozycji, niekoniecznie klęczącej, uspokój swoje serce i wsłuchaj się w swój oddech, który również sercem powinien się powoli uspokajać. Niektórzy zalecają wyobrazić sobie płynące powoli chmury lub spokojny lot w przestworzach. Jednak każdy wie, co go najlepiej uspokaja. Następnie rozluźniaj wszystkie mięśnie po kolei, od najdalszych, czyli palce nóg, łydki, uda i tak dalej. Potem dłonie, przedramiona w stronę serca, łącznie z mięśniami twarzy i głowy. Po osiągnięciu uczucia relaksu i odprężenia wypowiadamy w myślach na początek jedno zdanie. Na przykład: Bóg jest miłością. I poddaj się tym słowom. Analizuj w myślach, co to dla ciebie znaczy. Przy wątpliwościach proś o łaskę zaufania. Poczuj spływającą na ciebie miłość. Oddaj się całkowicie woli Bożej. I trwaj w tym stanie jak najdłużej. Powtarzaj: Bóg jest miłością. Podążaj za tą myślą. Niech twoje myśli płyną w tym kierunku i oddawaj się uczuciom miłości, która na ciebie spływa. Pojawiające się rozproszenia mogą początkowo zakłócać tę relację i te cudowne chwile, ale po kilku próbach wszystko się unormuje i piękne chwile staną się niezapomniane i wyjątkowe. Powtarzaj je tak często, jak tylko możesz, aż wejdzie to w nawyk i rytuał każdego dnia. Wówczas będzie twoje serce gotowe na poziom drugi. Pokój z tobą i do usłyszenia.